I won't stop till I'm the last one left. Fighting till I'm dead.
Witamy Was w nowym odcinku, w nowym programie. Będzie to linia filmików o suplementacji, kiedy co używać, w jakich sytuacjach, co z czym łączyć. Naszym głównym specjalistą będzie Dawid, który siedzi już od bardzo długiego czasu w branży suplementacyjnej. Pracuje na naszym magazynie na e-formie. Właśnie się tu znajdujemy. Teraz poproszę kilka słów o Dawidzie.
Witam, nazywam się Dawid. Pracuję tutaj, jak kolega Mateusz wspomniał, na magazynie. Odżywkami zajmuję się już około 10 lat. Ćwiczę również, nie tak jak Mateusz, jak on jest zawodnikiem. Ćwiczę sobie tak dla siebie, powiedzmy amatorsko, ale na tej samej siłowni ćwiczymy, także znamy się po prostu z siłowni. No i będziemy wspólnie dla Was kręcić tutaj filmiki, które przedstawią Wam z grubsza poszczególne odżywki, kiedy je stosować. Będziemy też poruszać pewnie inne zagadnienia związane z treningiem, z dietą. Wszystko, co Was będzie ciekawiło.
Dawid, powiedz mi, w tym momencie jestem ja w okresie roztrenowania do 1 listopada. Powiedz mi, dlaczego poleciłeś mi wtedy właśnie ten Gainera Mass?
Gainer Mass jest to taki gainerek, który bardzo fajnie wpływa na budowę masy mięśniowej również, ale generalnie na zwiększenie wagi ciała. Jesteś w okresie roztrenowania, kiedy twój organizm jest wypuszczony z restrykcyjną, ścisłą dietą. Ten gainerek dostarczy Ci łatwo przyswajalnych węglowodanów w postaci dekstrozy, maltodekstryn, czyli i węglowodanów, które mają szybkie działanie, szybko uzupełniają na przykład poziom glikogenu po treningu, bo teraz już Ci wolno takie rzeczy brać, oraz maltodekstryn, które w dłuższym przedziale czasu przez kilka godzin również dostarczają równomiernie energii. Poza tym zawiera on najlepszej jakości koncentrat białka serwatki, tą składową białkową tego gainera właśnie ten koncentrat tworzy, czyli takie bogate źródło wszystkich niezbędnych aminokwasów, w tym aminokwasów egzogennych, do których zaliczamy również BCAA, a które po treningu właśnie, czy na przykład między posiłkami, czy rano na czczo w takiej formie możesz sobie uzupełniać, żeby po prostu odżywić ten wygłodzony ciężkimi treningami, no i przede wszystkim dietą organizm.
A powiedz mi, Dawid, jeszcze jedną taką sprawę. Często przychodzą do mnie młode chłopaki, wiesz, pytają się o różne suplementacje, dlatego wtedy i tak ich odsyłam do ciebie, bo nie potrafię im wytłumaczyć tak dokładnie jak ty, ale powiedz mi, w jakich dawkach je brać, bo wiesz, ja jestem zawodnikiem, ja biorę całkowicie w innych, ale u takich pierwszaków, którzy przychodzą, już ćwiczą tam swoje i zaczynają pierwszy raz gainera.
Tak. Generalnie, jeżeli chodzi o tego typu produkty, musimy tutaj zwracać uwagę na skład, bo skład determinuje również dawki. To, że piszę na przykład na niektórych gainerze Porcja 200 gramów czy 300 gramów, nie znaczy to, że musimy to wszystko naraz zjeść. Można sobie to podzielić na kilka porcji dziennie. Ja bym takim osobom na przykład, jeżeli tu jest podana porcja 200 gramów, radził podzielić sobie na przykład na dwie porcje dziennie i taką porcję jeść na przykład po treningu obligatoryjną, taką porcję no niezbędną, bo to musimy po treningu zjeść, żeby uzupełnić szybko te substancje, które organizm w tym momencie potrzebuje, a drugą porcję mogą sobie brać na przykład rano na czczo, do śniadania, ewentualnie jeżeli mają dłuższą przerwę między posiłkami w trakcie dnia, co wynika na przykład ze szkoły, z charakteru pracy, mogą sobie właśnie między posiłkami brać, żeby stale był dowóz tych składników odżywczych na bieżąco. Także ja bym to radził tak zrobić, żeby nie brać od razu tego, co piszę 200 gramów, tylko na przykład dwa razy po 100 gramów sobie wezmą i w ten
O. Powiedz mi co do Deliciousa. Dlaczego właśnie Delicious, a nie Metapure, tak jak przed zawodami?
To znaczy tak, przed zawodami potrzebujesz takie białko jak najczystsze, patrzysz liczysz każdy gram węglowodanów, tłuszczu. W Metapurze, w Zerocarbie nie ma tam praktycznie żadnych węglowodanów, tłuszczu. Natomiast to jest odżywka, która już tam troszeczkę zawiera, chociaż nie duże ilości. Jest tam symboliczna ilość, niecałe 10 gramów na 100 gramów, także na porcję masz około 3 gramów, prawda, węglowodanów, co jest taką ilością w tobie, nie zaszkodzi w tym okresie.
Nie, na pewno nie.
Natomiast masz tutaj też bardzo fajnie, łatwo przyswajalne źródła białka typu hydrolizat, typu izolat i koncentrat białka serwatki. No i co jest bardzo ważne, no wiadomo, dla niektórych osób też koszt odżywki jest ważny. Przez cały rok jeść Metapura jest to odżywka droga, jest to czysty izolat serwatki. Natomiast tutaj jest odżywka troszeczkę tańsza, można jak najbardziej ją uzupełnić, te niezbędne aminokwasy, szczególnie tak jak podkreślałem, aminokwasy egzogenne, w tym BCAA. Także Tobie poleciłem tą odżyweczkę, dlatego że możesz już sobie w tym okresie pozwolić tam na jakieś tam drobne ilości węglowodanów.
Powiedz mi, chłopaki, wracamy do młodych adeptów siłowni. Powiedz mi, na początek. Na początek, w jakich ilościach i kiedy?
Jeżeli chodzi o odżywkę białkową, tutaj też ważne jest, to jest odżywka serwatkowa, więc ważna jest pora jej spożywania. Jest to białko szybko przyswajalne, a więc najlepiej takie białko uzupełniać sobie po treningu. Można sobie na przykład, jeżeli ktoś bierze równocześnie gainera, dosypać jedną porcję do gainera, szczególnie właśnie tak jak powiedziałem po treningu, żeby tych aminokwasów dostarczyć sobie jeszcze więcej. Natomiast druga taka pora dobra to jest pora poranna, na przykład do śniadania, kiedy po nocy był okres głodówki, kilka godzin nic żeśmy nie jedli i trzeba po prostu szybko uzupełnić aminokwasy, żeby przede wszystkim powstrzymać nocny katabolizm. Także to są dwie takie najlepsze pory. Oczywiście można taką odżywkę również stosować jako takie uzupełnienie na przykład posiłku, kiedy w posiłku z różnych względów mamy mniej białka pochodzenia zwierzęcego.
I żeby na bieżąco po prostu uzupełnić, ale też nie należy przesadzać. Najlepiej, jeżeli będzie to powiedzmy 2-3 porcje dziennie, tak żeby nie traktować tego, że to jest posiłek i jemy na śniadanie, na obiad i na kolację odżywkę białkową. To nie o to chodzi. To jest uzupełnienie diety.
Dobra, powiedz mi jeszcze taką sprawę. Ile mamy smaków Deliciousa w tym momencie?
W tym momencie no, musiałbym policzyć z takich podstawowych smaków na pewno jest belgijska czekolada, waniliowy, bananowy, ciasteczkowy, kokosowy. Jeszcze chyba coś tam będzie.
Powiedz mi, czerwone owoce mamy tylko z Metapiura, czy też są...
W tej chwili chyba z Metapiura. Musiałbym się dowiedzieć, bo...
Ale polecam czerwone owoce. Mogliście zobaczyć, jak robiłem właśnie swoje białko jako pianę na redukcji.
Mhm.
Bardzo Wam je polecam. Powiedz mi jeszcze jedną taką rzecz. Co oprócz właśnie białka i gainera młoda osoba powinna zjeść po treningu, bezpośrednio po treningu, młody adept?
Tak. Jeżeli chodzi o taką idealną kompozycję składników potreningowych, na pewno jest to witamina C, na pewno są to, uwaga, banany, takie już lekko zgniłe, takie z takimi czarnymi plamami, gdyż mają najwyższe wartości odżywcze, aminokwasy BCAA oraz właśnie odżywka wysokobiałkowa. To jest taki idealny zestaw. Natomiast jeżeli ktoś, wiadomo, to też zależy od zasobności portfela, ale wystarczy na przykład, jeżeli taka osoba zje właśnie gainera, dołoży sobie na przykład tego odżywkę białkową lub na przykład jakieś aminokwasy rozgałęzione. To jest takie niezbędne minimum właśnie po treningu. Zależy też od okresu treningowego. Jeżeli ktoś jest w fazie na przykład budowania siły mięśniowej bądź masy mięśniowej, może do tego dorzucić,
To siła.
jeżeli jest to osoba szczupła, może dorzucić na przykład monohydrat kreatyny, który fajnie, ktoś tam mówi, że pompuje.
Ale chwila, chwila, nie zdradzaj, co będzie w kolejnych odcinkach.
Mhm.
To będzie w następnych.
Aha, rozumiem.
O wszystkim będziecie się mogli dowiedzieć na moim kanale Be The Best. Tak jak mówię, cały czas będziemy zapraszać Dawida. Jak widzicie, gościu ma niesamowity zakres wiedzy, jeśli chodzi o suplementację. Jeszcze jedno do Ciebie pytanie. Zdradź mi, co Ty używasz po treningu.
Ja powiem tak, po treningu używam aminokwasy rozgałęzione z glutaminą, używam w tej chwili jabłczan kreatyny, ale to jest okresowo, to się zmienia, zależnie od tego, czy właśnie trenuję siłowo, czy jest inny okres treningowy. Odżywkę wysokobiałkową, w tej chwili jem Biforsa, czyli takie białko wołowe, inne białko właśnie z firmy QNT. I oczywiście węglowodany typu karbo, czy maltodekstryny, dekstrozę, ale w takiej niewielkiej ilości 30 gramów. Mi taka ilość odpowiada. Także tak wygląda moja potreningowa suplementacja, która wzmaga regenerację organizmu, daje impuls do budowy siły masy mięśniowej, takiej czystej. No i w moim przypadku się to dobrze sprawdza.
Też apeluję do Was, żebyście nie sądzili, że będziemy reklamować tylko i wyłącznie odżywki QNT. Będziemy używać najlepsze odżywki, czyli jeśli, dajmy na to, stwierdzimy, że kreatyna, dajmy na to, z PFL-u jest lepsza od QNT, to będziemy ją używać. Będziemy Robić program o wszystkich odżywkach, nie tylko i wyłącznie o QNT. Jednak wybraliśmy dzisiaj do dzisiejszego programu odżywki, które sądzimy, że najlepiej się sprawują w swoich funkcjach, prawda?
Dokładnie. Mają bardzo dobry skład, spełniają wszystkie takie podstawowe zapotrzebowania organizmu na składniki odżywcze w odpowiednich porach dnia, także jak najbardziej popieram tutaj wybór Mateusza.
No.
Spróbujcie sami.
Odżywki dobierał będę ja, Dawid będzie mi pomagał w tym, będzie opowiadał Wam, dlaczego je wybrałem, a dlaczego mi odrzuca często moje wybory i wyciąga mi z koszyka, jak jestem na e-formie. Dawidzie, ślicznie Ci dziękuję za dzisiejszy wywiad. Dopiero zaczynamy, tak jak mówię, kanał się będzie rozwijał, będzie masa nagród, masa konkursów, na pewno Dawid wymyśli nie jeden i go zasponsoruje osobiście. Już ja za to ręczę łącznie z e-formą. Także ślicznie Wam dziękujemy za dzisiejszy program. Zapraszamy do kolejnych
Chciałbym dodać od siebie tylko, jeżeli będziecie mieć jakieś pytania, piszcie do nas na Facebooku, tak?
na Facebooku.
Będziemy się starać na przykład odpowiadać na wasze pytania w miarę możliwości naszych. Także zapraszamy was do współpracy.
Dawid z Giełdowej.
Mateusz z Formy, nie,
Jeszcze raz. Dawid z Giełdowej.
Mateusz Odroniec.
Kanał Be The Best.
Be the best.